Nikt nie przypuszczał, że życie Agnieszki C., jednej z najbardziej wyrazistych artystek polskiej sceny rockowej, w rzeczywistości było przepełnione samotnością, lękiem i ciszą, której jej fani nigdy nie słyszeli. Na scenie. Królowa krzyku, kobieta, która potrafiła rozbić każdy mur bez chwili zawahania. W prywatności osoba rozdarta, coraz bardziej zamknięta w sobie, obserwująca, jak fundament jej małżeństwa zaczyna pękać od środka. A zaczęło się tak niewinnie. Jeszcze rok wcześniej Agnieszka w wywiadach powtarzała, że rodzina jest jej bezpieczną przystanią, jedynym miejscem, gdzie może zdjąć maskę silnej kobiety. Jej mąż, Marek, uchodził za partnera oddanego i lojalnego. Człowieka, który zawsze stał w jej cieniu, nie próbując konkurować z błyskiem jej kariery. Jednak to, co na zewnątrz wyglądało jak stabilność, w środku było już tylko skrzętnie skrywaną fasadą. Pierwsze sygnały, że coś jest nie tak, pojawiły się jesienią. Agnieszka zaczęła zauważać, że Marek coraz częściej wychodzi z domu późnym wieczorem to do pracy. Choć dotąd tego nie robił. Jego telefon, zawsze wcześniej pozostawiony na stole w kuchni, teraz był pilnie strzeżony, jakby skrywał tajemnicę, która mogłaby rozsypać ich świat. Tłumaczył wszystko stresem, nowymi obowiązkami, potrzebą przestrzeni, a ona, w swojej naiwnej wierze, próbowała mu wierzyć, ale najbardziej bolało to, że Marek coraz częściej patrzył na nią nieobecnym wzrokiem. Jakby za każdym razem widział przed sobą nie żonę, lecz ciężar, którego nie potrafi dźwigać. Wszystko zmienił pewien zimowy wieczór, kiedy Agnieszka wróciła wcześniej z próby do nowej trasy koncertowej. Była zmęczona, przemoknięta i jedyne, o czym marzyła, to ciepło domowego ogniska. Jednak dom przywitał ją ciszą, taką, która nie była normalna. Znała ten dom na pamięć i wiedziała, że coś jest nie tak już od pierwszego kroku. Z kuchni dochodziły ciche szepty. Z początku pomyślała, że Marek rozmawia przez telefon, ale to były dwa głosy. Jeden jego, drugi kobiecy, zduszony, ale wyraźnie ciepły, intymny, zupełnie inny niż zwykłe rozmowy z koleżankami z pracy. Zatrzymała się w korytarzu, a jej serce zaczęło bić tak głośno, jakby próbowało wyrwać się z piersi. Głos kobiety brzmiał znajomo, zbyt znajomo. Sekundy zamieniły się w wieczność, a każdy kolejny szept przecinał jej wnętrzności coraz głębiej. Nie chciała wierzyć. Przez chwilę błagała samą siebie, by to była pomyłka, by ich słowa miały jakieś niewinne wyjaśnienie. Ale wtedy padło zdanie, które zniszczyło wszystko. Powiem jej po świętach, obiecuję. Ton Marka był łagodny, taki, jakiego Agnieszka nie słyszała od miesięcy. Jej nogi ugięły się pod ciężarem tej prawdy. Upadła na kolana, na zimną podłogę, starając się nie wydać żadnego dźwięku.
W jednej chwili cała pewność siebie, którą budowała przez lata, rozsypała się jak szkło. Najgorsze było jednak to, że rozpoznała ten głos. Kobieta, z którą Marek rozmawiał, była kimś, kogo Agnieszka nigdy nie podejrzewała. Kimś, kto od dawna był częścią ich życia zawodowego. Sekundy później wstała, otarła łzy, wyprostowała się i weszła do kuchni tak spokojnie, jakby wróciła z zakupów. Obserwowała ich. Marka stojącego z telefonem przy uchu i kobietę na ekranie, uśmiechającą się nieco zbyt czule. Gdy tylko ją zobaczył, zamarł. Agnieszka, ty już wróciłaś? Zapytał, udając naturalność, która brzmiała gorzej niż samo kłamstwo. Ona tylko się uśmiechnęła. Uśmiechem, który nie miał w sobie ani grama ciepła. Wtedy jeszcze nie krzyczała, nie płakała, nie pytała. Po prostu zamknęła drzwi od kuchni i poszła do swojej pracowni. A tam, po raz pierwszy od lat, nie była w stanie wydać z siebie ani jednego dźwięku. Jej głos, ta broń, ten symbol wolności zgasł. Agnieszka zrozumiała, że jej życie właśnie pękło na pół i że to dopiero początek tragedii, która miała zmienić wszystko. Noc po odkryciu rozmowy męża była dla Agnieszki najdłuższą w życiu. Siedziała w swojej pracowni, wpatrując się w pustą kartkę papieru, jakby oczekiwała, że słowa same się pojawią i wytłumaczą jej, co się właściwie wydarzyło. Ale cisza była bezlitosna i to właśnie ona złamała ją bardziej niż sam fakt zdrady. Nad ranem Marek zapukał do drzwi jej pracowni. Najpierw cicho, jakby bał się jej reakcji. Potem mocniej. Musimy porozmawiać. Jego głos był napięty, ale pozornie spokojny. Taki, który słyszy się od ludzi przyłapanych na kłamstwie. Agnieszka nie otworzyła drzwi. Nie dlatego, że bała się rozmowy. Bała się swojej własnej reakcji, że wszystkie emocje, które tłumiła, wybuchną naraz i nie będzie dało się ich zatrzymać. Dopiero po chwili, biorąc głęboki oddech, nacisnęła klamkę. Marek wszedł ostrożnie, jak intruz, który wie, że jest tu nieproszony. To nie tak, jak myślisz. Zaczął natychmiast, choć wiedział, jak banalnie to brzmi. Agnieszka roześmiała się krótko i gorzko, jakby ktoś właśnie opowiedział jej najbardziej absurdalny żart świata. Więc wyjaśnij mi, jak jest. Marek otworzył usta, ale nie wydobyło się z nich żadne sensowne słowo. W końcu, po kilku sekundach milczenia, usiadł i schował twarz w dłoniach. Nie chciałem tego. To zaczęło się przypadkiem. Słowo przypadkiem uderzyło ją jak policzek, bo przecież przypadek nie sprawia, że ktoś prowadzi ukryte rozmowy, kasuje wiadomości, tworzy nowy świat za plecami osoby, którą przysięgał kochać. Kim ona jest? Zapytała wreszcie, Jej głos drżał, ale nie ze strachu, z determinacji. Chciała znać prawdę, choć przeczuwała, że zaboli bardziej niż wszystko, co usłyszała do tej pory. Marek spuścił wzrok. To Aneta. Agnieszka przymknęła oczy. Aneta, menedżerka zespołu, kobieta, którą znała od lat. Zawsze uśmiechnięta, zawsze pomocna, zawsze blisko nich. Nigdy by nie pomyślała, że to właśnie ona stanie się kimś, kto zniszczy jej małżeństwo od środka. W jej głowie pojawiały się dziesiątki wspomnień. Wspólne trasy koncertowe, długie rozmowy w busie, żarty, uściski, wsparcie. Przecież Aneta była przy niej, kiedy dopadały ją kryzysy twórcze. Jak mogła. Agnieszka poczuła, że traci grunt pod nogami. Zakochałeś się w niej? Zapytała, choć bała się odpowiedzi. Marek milczał, a jego milczenie było odpowiedzią najgorszą z możliwych. Tym razem to ona usiadła. Czuła, jak całe ciało staje się ciężkie, jakby każda kość zmieniała się w kamień. Dlaczego? Wyszeptała. Co zrobiłam nie tak? Marek uniósł głowę, wyraźnie poruszony jej słowami. To nie twoja wina. Po prostu, po prostu oddaliliśmy się od siebie. Ty ciągle pracowałaś, ciągle w trasie, ciągle zmęczona. A ja poczułem się nieważny. Słowa wbiły jej się w serce, ale nie tak, jak mógłby się spodziewać, bo w nich było coś więcej niż usprawiedliwienie. Była w nich egoistyczna prawda człowieka, który nie potrafił dorosnąć do ciężaru bycia partnerem gwiazdy. Agnieszka wstała. Czy zdajesz sobie sprawę, ile razy czekałam na ciebie, żebyś mnie choć raz zapytał, jak się czuję? Ile razy chciałam usłyszeć, że jesteśmy w tym razem? On próbował podejść bliżej, ale ona się cofnęła. Nie dotykaj mnie. Nie teraz. Wtedy nastąpiło coś, co do końca życia zapamięta jako najboleśniejszy moment tej rozmowy. Marek spojrzał na nią z rezygnacją i powiedział: Nie chcę cię skrzywdzić, ale chyba nie potrafię już wrócić. Ta jedna chwila była jak detonacja. Wszystko, co trzymało ją w całości, rozsypało się w pył. Agnieszka poczuła, jakby ktoś wyrwał jej serce i zostawił w jego miejscu pustkę. Nie płakała, nie krzyczała, nie błagała. Patrzyła tylko na niego, na człowieka, którego kochała przez lata, i widziała w nim obcego. Wyjdź. Jej głos był lodowaty, a jednocześnie na granicy załamania. Marek nie dyskutował, nie próbował jej zatrzymać, nie walczył. A to bolało najbardziej, ta obojętność, jakby ich wspólne życie nic nie znaczyło. Kiedy drzwi zamknęły się za nim, Agnieszka opadła na podłogę. Pierwsza łza spadła na jej rękę, potem druga.
Po chwili nie mogła już powstrzymać lawiny bólu, która wypełniła cały pokój. To była noc, w której po raz pierwszy zrozumiała, że zdrada nie polega tylko na złamaniu wierności. Polega na złamaniu człowieka od środka, a ona dopiero zaczynała czuć, jak głęboko sięga rana. Kolejne dni po odejściu Marka zamieniły się dla Agnieszki w labirynt bez wyjścia. Wstawała rano tylko dlatego, że ciało samo wymuszało ruch. Jej myśli były ciężkie, zamglone, jakby cały świat pokrył się warstwą kurzu, której nie dało się zetrzeć. Z pozoru funkcjonowała. Parzyła kawę, otwierała okna, przechadzała się po domu, ale to było tylko echo dawnej rutyny, jakby grała rolę w jakimś obcym spektaklu. W rzeczywistości każda sekunda przypominała jej, że wszystko, co znała, zostało nagle wyrwane z korzeniami. Najgorsze były wieczory. To wtedy cisza była najbardziej bolesna. Dom, który kiedyś tętnił muzyką, rozmowami, śmiechem, teraz brzmiał jak pusty korytarz odbijający każdy szept jej samotności. Agnieszka próbowała śpiewać, choćby jedną linijkę, jeden dźwięk, aby choć na chwilę poczuć dawną siebie. Ale jej głos łamał się przy każdej próbie, jakby zdrada odebrała jej nie tylko miłość, lecz także talent. To, co przez lata było jej największą siłą. Z czasem jednak ból zaczął zmieniać się w coś innego. W potrzebę poznania prawdy do końca. Nie o Marku, o sobie. Czy naprawdę była tak ślepa? Czy naprawdę nie widziała, że ktoś bliski odchodzi krok po kroku? Zamknęła się w pracowni i zaczęła analizować ostatnie miesiące. Każdy dialog, każdy gest, każde spojrzenie, które wtedy ignorowała, a teraz nabierało znaczenia. Czuła, jak w jej głowie układa się mozaika, która nagle pokazuje obraz większy niż dotąd dostrzegała. Jednak budowa tej mozaiki bolała. Każdy kawałek był jak drzazga, jak przypomnienie, że życie potrafi przewrócić człowieka w jednym uderzeniu. Pewnego wieczoru, siedząc przy biurku, usłyszała dźwięk telefonu. Była to wiadomość od Anety, kobiety, która zniszczyła jej małżeństwo. Chcę porozmawiać, sama, wyjaśnić wszystko. Przez chwilę Agnieszka chciała wyrzucić telefon przez okno. Po co miała słuchać słów kogoś, kto zburzył jej świat? A jednak coś w niej drgnęło. Może potrzeba zamknięcia. Może ostatnia próba zrozumienia, dlaczego człowiek, któremu ufała, zrobił jej coś tak niewyobrażalnego. Umówiły się w małej kawiarni na obrzeżach miasta. Miejsce było ciche, niemal opuszczone, jakby stworzone specjalnie na trudne rozmowy. Kiedy Agnieszka weszła, zobaczyła Anetę już czekającą. Nie wyglądała tak pewnie jak zawsze. Jej twarz była blada, oczy zaczerwienione. Agnieszka, naprawdę mi przykro.
Przykro? Powtórzyła zimno. To wszystko, co masz do powiedzenia. Aneta przełknęła ślinę. To nie miało się tak skończyć. Marek, Marek był zagubiony. Ja też. To się po prostu stało. Agnieszka zacisnęła pięści. Niczego nie pgije, nie po prostu się nie robi. To była decyzja. Każde spotkanie, każdy telefon, każde kłamstwo. Aneta opuściła wzrok. Wiem. I dlatego chciałam ci to powiedzieć osobiście. Marek nie jest ze mną. Nigdy nie byliśmy razem naprawdę. To była ucieczka. Głupia, egoistyczna ucieczka dwojga ludzi, którzy nie potrafili zmierzyć się z własnym życiem. Cisza między nimi stała się ciężka, ale w tej ciszy było coś nowego. Nie tylko ból, ale i zrozumienie. Agnieszka nagle poczuła, że po raz pierwszy od dawna oddycha swobodnie. Dlaczego teraz? Zapytała. Bo widziałam, co się z tobą dzieje i nie chcę, żebyś wierzyła, że to twoja wina. Te słowa zaskoczyły Agnieszkę. Całe tygodnie spędziła na obwinianiu siebie. Za pracę, za nieobecność, za zmęczenie. A teraz słyszała od winowajczyni, że nigdy nie powinna była brać tego na siebie. Spotkanie zakończyło się bez wybuchu, bez krzyku, bez dramatycznych gestów. Obie kobiety wyszły z kawiarni jak ktoś, kto właśnie wypowiedział ostatnią linię w sztuce, którą chciał zakończyć od dawna. Wracając do domu, Agnieszka po raz pierwszy od dłuższego czasu spojrzała w niebo. Zimowe chmury rozstąpiły się, ukazując bladą gwiazdę. Być może nie wróci jej dawny głos od razu. Być może blizna po zdradzie zostanie z nią na zawsze. Ale jedno wiedziała na pewno. To nie był jej koniec. Był to początek nowego rozdziału, w którym po raz pierwszy od lat mogła zapytać samą siebie, kim jestem, jeśli nie żoną kogoś, kto nie potrafił mnie docenić. Tego wieczoru, wróciwszy do pracowni, usiadła przy mikrofonie. Przymknęła oczy. Wzięła głęboki oddech i po raz pierwszy od tygodni zaśpiewała. W życiu Agnieszki nadeszła w końcu chwila, która była jednocześnie końcem i początkiem. Po tygodniach bólu, milczenia, burzliwych rozmów i prób zrozumienia tego, co wydarzyło się w jej małżeństwie, stanęła przed lustrem w swojej pracowni. Miejscu, które przez lata było świadkiem jej twórczych wzlotów i najbardziej intymnych upadków. W odbiciu widziała kobietę zmęczoną, z zapuchniętymi oczami i sercem, które nosiło pęknięcia niczym rysy na kryształowej powierzchni. A jednak, pomimo tego wszystkiego, widziała także coś jeszcze. Odbicie człowieka, który przetrwał. Zdrada, która tak brutalnie wdarła się w jej życie, nie była końcem jej opowieści. Była tylko jednym z jej rozdziałów. Bolesnym, wyniszczającym, ale jednocześnie oczyszczającym.
Agnieszka powoli odkrywała, że nie jest zdefiniowana przez błędy innych ludzi, że jej wartość nie zależy od tego, kto ją kochał, kto ją zranił, ani kto odszedł bez słowa. Po raz pierwszy od wielu miesięcy zaczęła oddychać pełnią płuc, jakby ciężar, który nosiła na barkach, wreszcie przestał ją przygniatać. Dom, który wcześniej wydawał się pusty, nie był już więzieniem bólu. Stał się przestrzenią, którą mogła na nowo wypełnić swoim życiem. Stopniowo zaczynała dostrzegać drobne rzeczy, o których zapomniała. Poranne światło padające przez okno, zapach świeżo zaparzonej kawy, dźwięk deszczu uderzającego o dach. Te małe, codzienne momenty stawały się jej nowym centrum. Nie potrzebowała już hałasu wielkich emocji, aby czuć, że żyje. Odnalazła wartość w ciszy, której wcześniej tak bardzo się bała. Wkrótce wróciła do muzyki, ale nie dlatego, że czuła presję stworzenia czegoś nowego. Wracała, bo jej serce zaczęło bić innym rytmem, delikatniejszym, prawdziwszym. Każda nuta, którą pisała, była jak kolejny krok na drodze do wolności. Nie było już w niej krzyku rozpaczy, teraz była w niej siła, którą można zdobyć tylko wtedy, gdy przejdzie się przez własne piekło i z niego wyjdzie. Jej terapeuta powiedział kiedyś słowa, które brzmiały banalnie, wręcz truistycznie, ale które z czasem stały się dla niej latarnią. Żeby odbudować siebie, najpierw musisz pozwolić sobie się rozsypać. Agnieszka w końcu zrozumiała, co to znaczy. Przestała próbować być silna na siłę. Przestała udawać, że nic się nie stało. Zaczęła pozwalać sobie na łzy, na słabość, na kruchość. I właśnie w tej kruchości odnalazła najprawdziwszą wersję siebie. W pewien chłodny poranek, który zdawał się być jak każdy inny na zewnątrz, a jednocześnie zupełnie wyjątkowy w jej wnętrzu, Agnieszka zdecydowała się wreszcie włączyć mikrofon. Stała przed nim, patrząc na statyw, który przez lata był niemym świadkiem jej prób, lęków i niepewności. Ten dzień nie był podobny do żadnego innego. Od tamtej pamiętnej nocy, kiedy wszystko w jej życiu wywróciło się do góry nogami, nie odważyła się już zaśpiewać pełnym głosem. Ale teraz była gotowa. I choć śpiew nie był doskonały, brzmiał inaczej niż wcześniej. Nosił w sobie ciężar doświadczeń, wszystkie blizny, jakie pozostawiło w niej życie. I właśnie to czyniło go pięknym, autentycznym i wyjątkowym. W końcu śpiewała dla siebie.
Nie dla świata, nie dla opinii innych ludzi, nie dla uznania. Śpiewała dla swojego serca, które od dawna potrzebowało melodii jak powietrza. Każda nuta była jak tlen, każda fraza jak oddech, który napełniał ją siłą do życia. W tej chwili poczuła, że odzyskuje kontrolę nad własnym ciałem i emocjami. Każdy dźwięk był manifestem jej wewnętrznej wolności, symbolem siły, której wcześniej nie była w stanie dostrzec. Po skończonym śpiewie wydarzyło się coś niemal symbolicznego. Agnieszka otworzyła drzwi pracowni, jakby robiła to po raz pierwszy od lat. W powietrzu unosił się zapach zimy, chłód otulił jej skórę i wypełnił ją świadomością, że wchodzi w nowy etap życia. Etap bez lęku, bez fałszywych wspomnień i bez ludzi, którzy nie zasługiwali, by pozostać przy jej boku. To było jak wejście w światło po długiej wędrówce przez mroczne korytarze przeszłości, w których musiała stawić czoła cierpieniu, zdradzie, rozczarowaniu i samotności. Nie była to zemsta. Nie było w tym pragnienia triumfu nad kimkolwiek, ani nad czymkolwiek. To nie była chęć udowodnienia światu, że coś osiągnęła lub że potrafi wygrać życie. To była wolność. Wolność od przeszłości, od toksycznych relacji, od własnych ograniczeń i lęków. W tej wolności kryła się cała prawda o niej samej, jej siła, niezależność, zdolność do kochania siebie i życia na własnych zasadach. Z czasem zaczęła odbudowywać swoje życie. Spotykała się z przyjaciółmi, wychodziła na spacery wśród parków i ulic, które kiedyś dawały jej poczucie radości. Wróciła do miejsc, w których niegdyś czuła się szczęśliwa, choć przez lata unikała ich jak wspomnień, które raniły. Każdy krok, każdy powrót do dawnych miejsc był dowodem na to, że nie została złamana. Została przemieniona. Ta przemiana nie była łatwa, nie była szybka i nie była bezbolesna. Była powolna, głęboka i pełna refleksji, a jej efekt był piękniejszy niż mogła kiedykolwiek przypuszczać. Agnieszka zrozumiała również, że życie nie kończy się na jednym człowieku, jednej zdradzie, jednym błędzie. Życie to ciągłe zmiany, które uczą pokory, cierpliwości i odwagi. Upadki nie niszczą, jeśli potrafimy z nich wyciągnąć naukę. Wzloty przypominają, kim naprawdę jesteśmy i skąd pochodzi nasza siła. Bez bólu i rozczarowań nigdy nie zrozumiałaby, że w jej wnętrzu zawsze istniała siła, której nikt nie mógł jej odebrać. Własny głos, własna wartość i własna droga. W pewnym momencie zapisała w notesie słowa, które stały się jej osobistym manifestem. Nie boję się już żyć bez tych, którzy nie umieli zostać. Te słowa były jak pieczęć na nowym rozdziale jej życia. Wreszcie poczuła spokój wobec przyszłości. Nie lęk, nie niepewność, ale świadomość, że potrafi przejść przez wszystko, co życie postawi na jej drodze. Jej historia nie była hollywoodzką opowieścią o triumfie, w której bohaterka wygrywa wszystko w ostatniej scenie. Była prawdziwsza, bardziej ludzka. To historia kobiety, która przetrwała ciemność, by w końcu odnaleźć światło, które zawsze nosiła w sobie. Agnieszka zamknęła notes, odłożyła długopis i wyszła na balkon. Śnieg delikatnie pokrywał ulicę, tworząc ciszę i spokój, jakiego dawno nie doświadczyła. Wciągnęła powietrze głęboko, czując, że zaczyna nowe życie. Nie to, które planowała, ale to, którego naprawdę potrzebowała. W tej chwili poczuła pełną świadomość swojej siły, swojej wartości i swojej niezależności. Przez krótki moment spojrzała w niebo i na jej twarzy pojawił się subtelny, pełen spokoju uśmiech. Teraz jestem gotowa, wyszeptała. Gotowa na wszystko. Jeśli ta historia poruszyła cię tak głęboko, jak setki tysięcy osób, które codziennie odwiedzają nasz kanał, wiedz jedno. Jesteś częścią wyjątkowej społeczności. Społeczności, która ceni prawdziwe emocje, nie boi się trudnych tematów i szuka sensu tam, gdzie inni widzą tylko chaos. Dlatego prosimy cię o jedno, zostań z nami na dłużej. Kliknij przycisk subskrybuj, aby nie przegapić żadnej historii, żadnego wywiadu ani materiału, który może wzruszyć, zmotywować lub zmienić twój sposób patrzenia na świat. Zostaw komentarz. Podziel się swoimi emocjami, refleksjami i przemyśleniami. Twoje słowa nie tylko pomagają nam tworzyć lepsze treści, ale także inspirują innych widzów, którzy przechodzą przez podobne życiowe burze. Daj łapkę w górę. To prosty gest, który pozwala naszemu materiałowi dotrzeć do większej liczby osób. Tych, które potrzebują usłyszeć historie podobne do tej, które dodają nadziei i siły. Udostępnij film komuś, kto tego potrzebuje. Może masz przyjaciela lub bliską osobę, która przechodzi przez trudne chwile. Ta historia może być dla niego światłem w ciemności, inspiracją do odzyskania własnej wartości i odwagi. Jesteśmy ogromnie wdzięczni, że jesteś tu z nami, że poświęcasz swój czas, że pozwalasz nam opowiadać historie, które dotykają serc, inspirują i pomagają odnaleźć nadzieję. Dołącz do nas. Razem tworzymy miejsce, w którym emocje mają głos, a każda historia, nawet najtrudniejsza, może stać się początkiem czegoś pięknego. Dziękujemy, że jesteś częścią naszej społeczności. Do zobaczenia w kolejnym materiale.